Cześć, witam was, z tej strony Roxron. To jest pierwszy odcinek z Minecrafta z modami sezonu drugiego. I tak, postanowiłem nagrać sezon drugi, gdyż, ponieważ, ale czekajcie, zabiję po prostu. Albo nie. To widziałem, że tam pod pierwszym sezonem chcieliście nawet i w ogóle, że w miarę oglądaliście ten pierwszy sezon, widziałem. Więc postanowiłem, że może nagram. Tym bardziej, że dawno nic nie było, bo miałem też przerwę. Teraz mam nowy, nowy sprzęt. I tak to teraz mogę nagrywać. Tutaj mamy 177 modów. Jest to paczka Resonant Rise z AT Launchera. Link będzie w opisie. I tak, i to jeszcze mogę powiedzieć. No teraz na tym nowym sprzęcie myślę, że będę mógł nagrywać więcej, więcej, więcej. Ogólnie jakichś gier ciekawszych może, nie tylko takie prostsze, mniej wymagające gry. I tutaj mamy sporo modów i teraz mogę sobie na nich spokojnie nagrywać, jak i pograć. Ogólnie tak. Aha, mamy jeszcze cheat mode'a, zapomniałem zmienić, czekajcie. No. Inventory, recipe mode. O. I myślę, że będzie dobrze. Jeszcze może przyciszymy sobie trochę dźwięki. Muzykę chyba wyciszę. O. Powinno być idealnie. I ja jeszcze, wiecie, sobie zrobię takie szybkie cięcie i weźmiemy sobie, bo muszę... Light is dead. Co to jest w ogóle? Aha, pewnie jak testowałem i umierałem, to dlatego. Gdzie to się teraz bierze? Te punkty usuwa. Dobra, wiecie co, ja to muszę szybko poobczajać, to jak się nagrywa i tak dalej i zaraz do was wracam. Dobra, jestem już, wszystko przejrzałem, myślę, że dobrze będzie mnie słychać. Też mam nowy microphone, nie wiem wspomnieć i nie jest może rewelacyjnie lepszy od tamtego, ale no jakiś tam na pewno odrobinę jest. Odrobinę jest lepszy. No i dobra, mamy już mapkę naszą. Nadal tego dead pointa nie ustawiłem. Patrzcie, ile my tu kontroli mamy. Masakra. Gdzieś to było? Voxel, no, tam pod może N. Zobaczymy, czy będzie działało. N, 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 N. Nie działa nadal. Dobra, wiecie co, niech ten dead tam będzie.
Zostawmy to, co tam. Musimy tak. Iść najlepiej gdzieś na jakieś ciepłe kraje. To nie lubi zimy. O, kotlecik. Ła, w ogóle co my tam mamy w rogu? Ha, to zdobyliśmy, tak? No dobra, niech będzie. Mamy na łóżko. Ja w ogóle jeszcze z tym mikrofonem trochę muszę potestować, jak lepiej słychać, jak czułość muszę poustawiać dobrze i tak dalej, i tak dalej. No i dopiero wtedy będzie tak w 100% na najlepszy dźwięk. A na razie to właściwie tak nie miałem czasu za bardzo. O, tu mam coś w ogóle fajne. Chyba. Chyba. O, bugu. O, spadło się. Tu mamy roślinkę z Ars Magica chyba. Tak, Ars Magica. I tu w ogóle czemu Sword napisałem. Znowuż. O, widzicie, mam ile stron tego. Masakra w ogóle. Jest tyle modów, że szkoda gadać. Dobrze w ogóle mogę nagrywać na tym, bo kiedyś nie mogłem. Nawet chyba by mi nie poszło tak bez nagrywania. No ale teraz już dobrze chodzi. I tak. No musimy iść najpierw znaleźć jedzenie, bo nie mogę biegać już. Albo ugotować to. Albo zjeść to. Oj, nie wiem. W ogóle patrzcie, co tam mamy. To jest chyba wąwóz. Gdzie wąwóz? A ja mamy moby na mapie różne. Ciekawe, naprawdę. Bardzo, bardzo ciekawe. Gdzieś tam ciemno tu. Zimno. Wszędzie głucho, wszędzie. Nie wiem, czy głos nie będzie mi zagłuszało to. Wszystko. A, chyba poświęcę to. Nie chcę mi się tego przepalać. Ja bym chciał znaleźć takie krzaczki z natury. Jakoś tak, jakoś tak. Natura. Dobra. Natura. Tak, chyba... Nie, nie. Tak, tu są te krzaczki. Chyba tak, tak, są te. No i ja bym chciał znaleźć. Ja w ogóle mnie ciekawi, czy tu jest modyfikacja Blood Magic. Bo jest bardzo ciekawa. Tak, mam modyfikację Blood Magic i jest pięknie. No. I mamy w ogóle tu dużo mod... O, się zrobiło ciemno. W ogóle nie wiem, jak ja to będę renderował do HD, bo teraz mam obecnie na całym ekranie, a ja to wrzucam na YouTube w HD i nie wiem, jak mi to będzie, czy będzie dobrze widać po prostu. A to się opłaca zebrać, bo z tego Gisachl Green jakiś tam.
Z tego da się zrobić coś fajnego. Nie chodzi mi o ciasto. Chodzi mi o to, o pikle. I później gotujemy. Widzicie, cukier i to. I to jest proste strasznie. A darmowe jedzenie. Dobrze to zbierać. No i nie wiem, jak to będzie z tym ekranem. Czy to dobrze mi zrenderuje i będzie dobra jakoś. Jak nie, to czekajcie, myślę tak. O, teraz chyba jest dobrze. Ale jeszcze zobaczę chwilkę. Dobra, mam już wszystko, też trochę podgłośniłem microphone i teraz nagrywam w małej rozdzielczości. I teraz na razie tak sobie zostawię. O, teraz tak sobie zostawię i żebym mógł później zobaczyć. W razie czego jakby to wyszło. Zawsze nagrywałem w małym okienku, ale teraz na tym monitorze trochę to okienko jest małe. Mógłbym jeszcze tak powiększyć najwyżej tylko trochę, a to już w drugim odcinku, no. Na razie tak zobaczymy. No tak, da się otworzyć tą mapę tą dużą. Nie, to druga strona. Ach, tu jest, o jest, dobra. Jest tak dużo klawiszy, że normalnie ciężko cokolwiek załapać. O, rubberowe drzewa. Trzeba by w ogóle zrobić jakiś kilof czy coś. Myślę, że teraz będę trochę więcej robił technicznych. Ile z tego mam? Czekajcie. Co? O, zrąbanie. Teraz będę trochę robił bardziej skomplikowane układy różne. No, wiecie, wynalazki takie. Ogólnie nie wiem, ile nagrywam. Chyba około 10 minut. To sobie pozbieramy. Zawsze darmowe pikle. To w ogóle jest jakiś gsachl green, nie wiem, co to jest. Coś, dla mnie taka rzepa trochę jest. Grzyboli. Nie, może nie. W ogóle mamy tu chyba... Na pewno mamy jeden mod do generacji biomów. Chyba mamy jeden mod do generacji biomów. Jest to Biomes O' Plenty. Nie wiem, czy nie mamy jeszcze Extra Biomes XXL czy jakoś tego. No, ale to nie wiem. O co. To dawno nie grałem w Minecrafta. O, 1 HP. No to trzeba jakiś... O, jest, patrzcie. O, całe szczęście. Znalazłem to, co chciałem, czyli Blackberry Bush. O.
Niebezpiecznie. Ale cicho, damy radę. Trzeba to pozbierać, wiecie? Da się to zbierać, tak? Da się wszystko zbierać. To jest dobre bardzo. Mimo że daje pół głodu, to się... Jak zrobimy więcej takich z różnych owoców, to mamy więcej tam daje. Ogólnie się opłaca. W ogóle nie wiem, czy ciemno nie będzie dla was teraz. Zaraz się coś wyposażymy w jakieś pochodnie czy coś. Mamy 25. To się ogólnie rozrasta. Tak stuka w ogóle. O, tu już. Chyba idziemy stąd, bo tu coś stuka. O, zombiaki! Pająki! No akurat teraz jak zginę, to nie wiem, zginę po prostu. Wiecie co, ja się tak robimy hardkorowy sposób. Najtrudniejszy ever sposób. O, ciemno, nie wiem. Nie, nawet ja nic nie widzę. Top, normal, setting, bright. Dobra, trochę lepiej. O, no i może być. No i możecie podsyłać jakieś pomysły, co zrobić, jaki mod, może jakieś zadania, coś takiego. O, jakby ktoś tam chciał zobaczyć, jak co się robi. Nawet jeśli bym tego nie umiał, to spróbuję tam zobaczyć, jak coś się robi i wtedy wam to nagrać. Ale ogólnie to nie wiem, bo dużo też nie umiem. O, tak, zjadliśmy trochę. No i myślę, że bym wykopał sobie drewno. O, ale tu ciemno. Dobra. O, super woda do domu. No i co do tego mikrofonu, to on jest... To jest osobny mikrofon. Nie jest słuchawka, tak jak miałem wtedy, tylko to jest osobno. No i jeszcze tam mówiłem, pokombinuję. Na pewno jakiś efekt się pododaje, bo taki sam mikrofon to tak kijowo brzmi. O, slimy. O, ja nie mogę. 6 leci. Nienawidzę tego, bo jest niewidzialny. O!
Czy ja miałem mało życia? Super. O matko. Musi być na hardcora. Nie będę zmieniał na peacefula. To trzeba cisnąć. Gdzie był ten dead? Który to był? Jeden jest tego chyba, tak? Tak, można to się usunął. Dobra, będziemy hardcora. No niby tam nic cennego nie miałem. Czy bardzo cennego. O! Właściwie to jest przyjemne. No ale nie, nie, tu nie jest tak przyjemnie. O, taki uranium. A, jest Underground Biomes. Ta dużo daje takich kamieni. Różnych kolorowych, koblów i innych takich. Dobra, ciśniemy tam. O kurczę, daj mi mięcho. Dobra. Jest pięknie, mamy Jojo. Mamy kurczaka i biegniemy. Biegniemy. Shit. W ogóle tam Angry Zombie był. Dobrze, że na mapce są te moby, bo tak to byłoby lipa. Straszna lipa byłaby. Ale driad chyba nie ma. O, to jest. Mamy go. O, zrąbałem. Nie mógł tego przewidzieć, no. No, o, patrzcie. No fajnie. Ale też tu nie ma Optifine'a. Więc on by się przydał do chociażby przybliżenia. O, dobra. Może tutaj posiedzimy. O nie, znowu będzie to słuchajcie. To idzie na mnie? Jak to jest w takiej odległości zauważyło? Idź stąd. W ogóle widzicie, jest fajny taki promień światła. To jest taki fajny. Nie wiem, ile nagrywam, dobra, na chwilę będziemy nagrywać. Najwyżej będzie dłuższy odcinek. I będziemy tego wrzucał milion lat. I będzie fajnie. A, patrzcie. Pająk? Nie, no nie, no znowu zginę. A. Wiecie. O, fajne creepery w ogóle tu są. O, fajnie. A to wszystko w grobie, ja zapomniałem. A. O, matko, pierwszy odcinek już dwie śmierci. Dwie śmierci chyba. Nie śmierci.
A, idzie. O! Aha, zapomniałem, to też sprawdziłem. Z tego chyba da się lód zrobić. No i to jest super. To jest super. Bo... A to taki... To jest chisel. O, chisel też fajna modyfikacja. No, trochę tej strony może ułatwienie, ale lód nie jest taki już cenny znowu. Nie jest trudny w ogóle do wytworzenia, bo bardzo są proste maszyny, które go robią. Ale zawsze się przyda. Te kryształki fajne są. Chyba nie wiem, czy iść na hama tam, czy co. Idziemy na hama. No nie mów, że mnie zauważyłeś z takiej odległości. No. No nie, nie mówcie, że mnie z takiej odległości zauważył. No jak to jest możliwe? A. Głupi zombie. No kiedy ten dzień będzie? No naprawdę. Jeszcze biegać nie mogę. Super. A idziemy. A to jest zaraz Magiki taki mob. Nie wiem, co on robi i wolę się do niego nie zbliżać i mnie chyba widział. Uuu, siad. O, orchid. Gdzie ja idę? O, dobra. Creeper, tu jest w miarę bezpiecznie. Tu, o, właśnie tu. Gdzie to jest? Tam jest. No tam mnie znowu widzi, nie wiem. Tu tych zbrojach to mają jakieś noktowizory, czy co to jest w ogóle? Dobra, cześć. O, no i po mnie znowu. Dobra, idziemy na hama. Jeżeli zrobimy 7 nagrobków. O, nie wiem, gdzie oni poszli. O, fajnie, wsiadł se na tego, no i super. No, GG. A, matko. Ech, dobra, trzeba przeczekać to wszystko, bo... No i tyle. Dlatego Brightnessa to ja wyłączę chyba. Później, bo po co? Jak pochodnie są od tego. No, czemu tam jest taka długa, no? W ogóle to jest Force IRC, tak? Czy jakoś tak to się nazywa, o. I tylko czat chyba mam wyłączony. Jest. Widzicie? To jest, piszą, to jest połączenie od internetu i można się komunikować z różnymi ludźmi na singlu. Ale to można wyłączyć. Czekajcie, jak to było gdzieś tu? Nie.
Da się to wyłączyć? To może zostawić? A nie, dobra, nie. Nie wiem, ja to wyłączam tak. O. No mamy już dzień w miarę. No dużo nie zrobiłem w tym odcinku. To chociaż w następnym już postaram się w miarę coś tam pokopać, jakiś domek, jakieś takie tam, nie wiem, sprawy takie, wiecie, udomowienie. No i to się przyda. Gdzie to jest? O, dobra, walcz kurczak. Ale te driady, czy nimfy, czy co to tam jest, to ten. To one nam pomagają chyba w... Nie wiem w czym. Nie no, w plantacji, mi się zdaje. No tu też to mam. To woda chińska. O, to gdzie dostał. No one nam pomagają po prostu chyba, nie wiem, czy same zbierają nam zboże, no, no coś tego typu. O, widzicie chisel? A czemu ice jest chisel? Nie ma polskiego lodu, znaczy, wiecie, minecraftowego. Wszędzie chisel. Powinien być to tak, jak Minecraft, no, widzicie? Wejdziemy tam. Aha, no tak, bo to jest lightest dead chyba. To się, widzicie, zmienia i dlatego tamtych już nie mamy, bo się pousuwały. Czyli tu zginąłem, to gdzieś tu nagrobki powinny być. Chyba że już były, jestem ślepy. Gdzieś tu chyba to było. Nie, nie, przecież nagrobki znikają. Też nie, tam były dwa. O matko. Nie wiem, gdzie to było. Gdzieś, gdzie była woda na pewno. Ale mała woda była. Tu? No. Ale lipa. Znowu się zgubiłem. Znaczy moje itemy. O, lawa tam jest jakaś. A co za drzewo? Ars Magica. O, to jest całkiem przydatne drzewo. Znaczy, o Jezu, tak. O, gdzie to ma? Linkiem coś to chyba. Jak się to nagrobki otwierało? Wiecie co, zróbmy to po polsku. O wiele łatwiej. To chyba nic nie było. A dobra, to tam było. A tam to już chyba prawie, że na pewno nic nie było. Lecz nie wiem, czy tam... Dobra, pójdę tu. A matko. Jeszcze zombie nie zabiłem.
No, ale... No, pójdź do góry, pójdź. Dobra. Żyjemy! Jest! Jest, nareszcie. O matko, tam jest była masakra. Za dużo mobów. Dawaj, Micho. To dobra. No. I tyle. Może będę zapraszał kogoś do tej serii. To, że na pewno będą jakieś takie lagi, bo to jest za dużo modów, żeby tak pierwsza osoba mogła to udźwignąć serwer. Ale może na jakiś tam jeden odcinek czasami kogoś zaproszę. Właśnie z was albo ze znajomych. Dobra, było cięcie. Już jest dobrze. A, miałem sprawdzić, ile się odcinek nagrywa. O, ale są jakieś kreski chińskie. Takie głupie. To jest już tyle opcji, że ja nie wiem, co ja mam wyłączyć, co nie. Są jakieś natura, te drzewa. No dużo tak. A z tymi kreskami trzeba było się uporać. No ale czym to było? Tym. Dobra. Udało mi się i już zaraz umrę. O, matko. O, dobra, mamy dżunglę, a dżungli ja nie lubię. Znaczy no lubię, ale nie na dom. Miałem sprawdzić, ile w końcu nagrywam, ale w końcu zapomniałem. I włączyłem nagrywanie. No a to idziemy. Aha. Czekajcie, tam było chyba... No już koło 20 będzie. Więc myślę, że zaraz skończymy. Bo tak trzeba. W ogóle jakieś przydało mi się jedzenie jeszcze. Ale jakie to ja nie wiem. O! Dobra, zaraz umrzemy najwyżej. Już. Dlatego nie potrzebuję. Tu mam jakieś zejście. A gdzie to jest też tego moda? Underground Biomes. To spoko wygląda całkiem. Mamy więcej rodzajów kobla i tak dalej. Dobra. Tam, tutaj się chyba zaczyna normalne terytorium. O, sandstone. To jest bardzo cenny materiał. Z Magiki, bo on rzadko jest po prostu. No. I tyle. Dobra, wiecie co? Chyba zaraz gdzieś tutaj wyjdziemy tylko na tą polanę i... Ja bym chciał jakiś płaski teren. Ale żeby jakieś też gdzieś tam niedaleko były góry. Jakiś może zbiornik z wodą. Też by się przydał. A, co tu jeszcze? Chyba tyle, no. No tutaj to trochę za wysoko jest. Takie wyżyny. O, to jest fajne strasznie. A w ogóle drzewo mam normalne.
Czy ja zbierałem? Nie wiem. To jest fajne, bo tutaj mamy tin w gravlu. Się chyba go łopatą wykopuje. Więc bardzo, bardzo fajnie. No zaraz umrę. Wiecie co? Trzeba zrobić piecyk, coś tam, coś tam. W ogóle mam książkę. Z tego. No, umieram. Z Tinker's Construct, która jest naprawdę fajna. Fajną modyfikacją. No i nie wiem, trzeba chyba piecyk zrobić bombę. O, Thaumcraft. Nie, to jest tak, Thaumcraft. O, ale tam nie, bo mnie strzelą i mnie zabiją. I tak. I trzeba by świniaki zabić. Albo krowy, o tam jest krowa. Krowa. Kryty, kryty, sadzimy kryty. Bo duży damage musi być. Mamy dużo kotletów. O, krowy, dużo krów. Dawaj jeszcze kryta. O, lag. Dobra, dobra, to jest to. Ty jesteś tam, znalazłem cię. Skóra się przyda na plecak. Bo chyba są plecaki. Backpack. Backpack. Jest, coś dużo backpacków jest. W ogóle możemy tutaj plecak sobie, ale jak się ten backpack nazywa, to na pewno nie ten. Backpack, backpack. To chyba też nie to. O, jakieś mechanizmy. Workbench, o, widzicie? Tego nie było. O, tu jakieś... Ale dziwne rzeczy. A może ten bug był po prostu jako torba? Ja wiem, że było takie fajne. Czekajcie. Bug? Nie, to nie jest to. O co to? Węgorz? Nie. Nie, co, a czy cabbage? Aha, chyba wiem, o co chodzi. To jest szkodnik chyba, wiecie? Ale fajnie, bo się ruszają. To też jest jakiś szkodnik. Tak, to szkodniki, bo cabbage to jest nie wiem, kapusta chyba, sałata, coś takiego. Zjedzmy sobie trochę, bo umrzemy zaraz. Nie, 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 nie. Dobra, żyjemy. Zanim się odnowi, jak spadnę tutaj, to bym dednął. I dednę. O. Jakaś piekielna muzyka.
Świnioki. Dobra, wiecie co? Chyba już będzie koniec, bo myślę, że już 20 minut spokojnie jest. Ponad pewnie. Ja mówię wam, poszukam. On niby to jest fajny teren, ale górzysty. Ja nie chcę bardzo górzystego, później będę musiał to kopać, żeby wyrównać teren. Jakieś takie łąki, coś takiego. Jeszcze zajrzymy tak. O, nie wiem, żeby tu. Wiecie, tu jest spoko całkiem. Ale no bagna znowu są też blisko. O, patrzcie. Ale fajne. Drum. Barley to jest barley. Zobacz. To jest to. Jakieś pewnie ciastka czy coś. A, mąka. O, chlebol można zrobić. No i o to chodzi. Czym się to różni, nie wiadomo. A co da się z mąki zrobić? A, ciasto. Albo, o! O, to się opłaca. Ale to nie, to nie, to obojętnie to. O, to zobaczcie, opłaca się naprawdę. No tylko trzeba przepalić to, ale mamy za to z jednej tego mamy jeden chlebol, tak? No. Trzeba będzie zrobić, więc zbieramy tą, nie wiadomo co, te barleje. Tak, barleje, barleje. I będziemy mieli ile? 6 chlebów. No i okej. Dobra, no to ja sobie pobijam te krowy wszystkie. Tu myślę, że gdzieś w tej okolicy byśmy się zamieszkali, ale to chyba bardziej tam na płaskim albo tu. Ale nie, tu jest trochę mało miejsca. Dobra, no to ja poszukam, zapraszam następnego odcinka, możecie jakieś tam opinie dać, co byście zmienili może, nie wiem, może za głośno mówię, może za cicho, może za mało wyraźnie, może za szybko, za wolno, no nie wiem. I może jakieś zadania możecie podsyłać mi. Napiszcie, co chcecie w komentarzach, nie wiem, ja na pewno przeczytam. No i tyle. No i cześć i do następnego odcinka. Nie to, nie to. Ale fajnie. Nie, to dobra. A to cześć, cześć, cześć.